Jak przypłyniesz, kurwa, ja pierdolę, mówię. Na pewno się coś odjebało i to grubo, nie? Dobrze, Iza, że się chociaż kurwa krzaki udało.
Rekin, kurwa!
Dali chociaż
Rekin!
kurwa, nie podpalił.
Kurwa, rekin! Help me! Rekin jest! Help me!
Jaki ty jesteś, kurwa, głupi.
Kurwa, rekiny tu są! Kurwa!
Jaki ty jesteś głupi.
<laughs> O kurwa, ty! Kamienie pierdolone, kurwa!
Ja nie mogę, nie. Co to jest za typ, nie?
Kurwa, niedobrze! Rekin!
Ojej.
Rekiny, kurwa!
Skąd oni cię wyciągnęli, kurwa, chłopie, nie?
Uważaj, bo tu warcą rekiny, nie?
Ta?
Takie kurwa żarłacze duże, nie? Prawie mnie wciągnął, kurwa, na śniadanie, nie?
Jak?
Oła, kurwa.
No, tu jest, o. Podpalacz, kurwa, zostawiliśmy go na pół godziny samego, nie?
Prawie kurwa las.
Prawie las spalił, kurwa.
<laughs> Kto?
No kto?
Ja? A czasami bywa, kurwa, nie bawcie się palnikami, chłopaki.
No.
Za kurwa typ, nie?
Trzeba umieć, kurwa, się takimi rzeczami zajmować, a nie.